Lois, byłaś w Polsce już wiele razy, to wygląda tak, jakby to jakieś karmiczne tutaj się przywodziły przyczyny. Jak postrzegasz Polaków z perspektywy tych kilku, w zasadzie kilkunastu przyjazdów w ciągu kilkunastu lat?
So Lois, you've been to Poland so many times. Uh, how do you find Polish people over the, the years?
Well, first of all, I've only interacted with yoga practitioners in Poland.
No, mam do czynienia wyłącznie z praktykującymi jogę w Polsce.
Yeah. And I find, um, I find in terms of the Polish people, I find there's an innocence to their quality of, of their nature.
I jeśli chodzi o Polaków, to w ich naturze odkrywam pewną niewinność.
Innocence in the sense that there's um, a almost a childlike quality that they're eager to learn and absorb the teaching.
Niewinność w tym sensie, że są prawie tak jak, jak, jak dzieci, są tacy gorliwi w tym, żeby się uczyć, żeby pochłaniać i, i, i żeby uczyć innych.
And like most yoga practitioners around the world, they also possess the um, ambition to um, learn. They're learning the yoga to be better people, to just be better people.
I, i tak samo jak wszyscy praktykujący jodze na świecie, jogę na świecie, mają tę ambicję, żeby ćwiczyć jogę po to, żeby być lepszymi ludźmi po prostu.
But I find a special innocence in the Polish practitioners.
Ale, ale zwłaszcza tutaj w Polsce wśród praktykujących odnajduję taką niewinność.
<clears throat> Mam takie pytanie teraz, troszeczkę chciałem porozmawiać o jamach i niyamach i ich aplikacji w takim codziennym życiu. Często joga jest utożsamiana z takim wycofaniem do wewnątrz.
Now the question is about yamas and niyamas and their application in the everyday life. And uh, very often uh, yoga is seen as, um, as a kind of uh, hiding uh, inside. Uh,
I w tym kontekście, jak w świetle jam i niyam powinniśmy się zachować, napotykając w życiu różne trudne sytuacje, czasem sytuacje, które budzą sprzeciw, sytuacje, z którymi się nie zgadzamy. Jeżeli jakieś złe rzeczy się dzieją, to czy powinniśmy zostawić to na boku, czy powinniśmy w aktywny sposób jednak zaangażować się?
and in the yamas and the, according to yamas and niyamas, uh, in the light of yamas and niyamas, should we uh, interact in, in what's going on in the world? Uh, should we uh, be active uh, or uh, engaged, or just be apart from this?
Well, of course, actually, yoga makes you engaged in a better way, and it's not about, I haven't heard about this being inside, because yamas our, you know, the way we act with the outside world. Yamas are written, codified for us to behave a certain way with the outside world.
Po, powinniśmy współdziałać ze światem zewnętrznym w dobry sposób, ponieważ y, nie, nie sądzę, żeby chodziło tutaj o jakiekolwiek wycofanie.
So,
Jamy zostały napisane y, jak gdyby jako wskaz- wskazówki dla nas, jak powinniśmy współdziałać ze światem zewnętrznym.
and the niyamas are how we behave with ourselves.
Natomiast niyamy dotyczą tego, jak się zachowujemy w stosunku do siebie.
So the yamas are nonviolence, truthfulness, non-stealing, <clears throat> continence,
A więc yamy to, to jest brak gwałtowności, przemocy, bycie prawdomównym, nie, nie, brak, nie kradzenie, tak? <laughs>
and, and not living beyond what you need,
Powstrzymywanie się i nie życie ponad stan.
which we can really work on.
A nad tym możemy naprawdę popracować.
<laughs> um, and so that's how we are with the outside world. Ahinsa, nonviolence, is not just nonviolence towards other people, but actually its original meaning is nonviolence towards animals.
Ahinsa to nie chodzi tutaj tylko o brak przemocy w stosunku do innych ludzi, ale tak naprawdę na początku chodziło o, o brak przemocy w stosunku do zwierząt.
So think about it. I, you know, I know, I, I'm sure you know people or yourself, when you started understanding the practice of yoga, you stopped killing spiders.
I znam ludzi, a, takich, którzy gdy zaczęli praktykować jogę, to przestali zabijać pająki.
And so the niyamas, how we behave with ourselves, is also affecting other people. So your, your saucha, cleanliness. Cleanliness not just in washing yourself, but in your words, your thoughts, your actions.
Natomiast niyamy, które dotyczą tego, jak my się zachowujemy sami w stosunku do siebie, również ma wpływ na to, jak interakcje z innymi ludźmi. Weźmy pod uwagę na przykład czystość. Nie tylko chodzi o czystość fizyczną, ale to, co mówimy, w jaki sposób się wypowiadamy.
Contentment, how we um, accept what we've been given in this life. We have to accept whatever station in life we begin, we've been given.
Dalej zadowolenie polega na tym, że musimy akceptować wszystko, cokolwiek nam życie przynosi, na jakimkolwiek etapie życia jesteśmy.
Ale czy to oznacza, że <clears throat> jeżeli zauważamy zachodzące wokół nas jakieś niebezpieczne, złe procesy,
Mm-hmm. But does it mean that when we see around uh, some dangerous process going on,
które szkodzą innym ludziom, które szkodzą nam,
which can harm us, which can harm other people,
czy powinniśmy też je zaakceptować i powiedzieć, o, taka jest nasza karma, czy powinniśmy przedsięwziąć jakieś kroki, żeby to zatrzymać, żeby nie, to cierpienie się nie, nie rozprzestrzeniało?
should we also accept this process just like it is because it's our karma, or should we...
No, but this is how we're accepting for ourselves.
This is how we're accepting for our own selves. It's the external practices of yamas where you're involved with, with the world. The internal practices are for ourselves. I'm not saying that, um, you know, you just stand by and watch and do nothing when you see some violent act being committed on some other person.
Tak jak powiedziałam, niyamy dotyczą tego, jak zachowujemy się w stosunku do siebie, jeżeli, jak my akceptujemy to, co się dzieje nam, w naszym życiu. Natomiast nie oznacza to, że jeżeli komuś innemu zagraża niebezpieczeństwo, to mamy stać i patrzeć się, co się dzieje.
But when we improve ourselves, we're setting examples. So when we speak, the, if we speak the truth, then others will also speak the truth. If we're nonviolence, others will be nonviolence. If we conserve our energy, then we can do, we actually conserving your energy brings virtue, virtuous, virtuous accent. Um,
Kiedy pracujemy nad sobą, to również stajemy się przykładem dla innych, a więc jeżeli my praktykujemy prawdę, to inni też powinni widzieć tę prawdę. Jeżeli praktykujemy brak przemocy, to również to powinno działać na zewnątrz. Jeżeli praktykujemy cnotę, to pojawia się energia.
and you know, if you're a family person, you're a better family person when you, when you're practicing yoga within your own little micro environment. And that has, you know, repercussions in the bigger scheme of things.
Jeżeli Jeżeli jesteś członkiem rodziny, masz swoją rodzinę, to to, że praktykujesz jogę, jogę powinno wpływać jak gdyby w tym mikroświecie rodzinnym, polepszać jego życie i później jak gdyby falami odbijać się w coraz szerszym środowisku.
Czy zatem <clears throat> to znaczy, że jako nauczyciele jogi y, jesteśmy w pewien sposób odpowiedzialni za to, żeby y, dbać o to, o, o pokazywanie prawdy, o, o to, żeby też...
So, so you mean that as uh, yoga teachers we are also responsible for, uh, for the truth, for showing the truth? Uh...
Well, sure.
Jeżeli za...
You think if um, a teacher is having many affairs with their students that the students are going to come and study with them?
Czy myślisz, że jeżeli e, nauczyciel miałby wiele romansów z uczniami, to uczniowie przychodziliby e, studiować u niego, uczyć się u niego?
They'll fall. They'll fall from their place.
Oni po prostu odpadną.
If you, you know, in Iyengar yoga, especially in Iyengar yoga, as a teacher, we're looking at the student. We're watching the student so we can teach. The student is watching us.
E, specjalnie, zwłaszcza, zwłaszcza w metodzie Iyengara, patrzymy się na uczniów po to, żebyśmy mogli ich uczyć, ale trzeba pamiętać o tym, że uczniowie patrzą też na nas.
And we know that.